Pora na podsumowanie Let's Play Art of Murder, sztuka zbrodni. Przede wszystkim czas na podsumowanie samej gry. Nagrywało mi się ją przyjemnie, ale oczywiście uważam, że nie jest to pozycja najwyższych lotów. Zacznę może od fabuły. Chyba fabuła jest jednym z mocniejszych punktów Art of Murder, natomiast no, ma kilka takich braków, o których chciałbym powiedzieć. Przede wszystkim ostatnie pytanie Nika, pytanie, które zadał Nicole. Dlaczego morderca, czyli Chaser bądź Rashe, oszczędził Branforda? Ano, wydaje mi się, że powody mogą być dwa. Pierwszy powód jest taki, że Branford był przyjacielem Rashe z tamtych czasów i on się wahał. On na początku został z nimi, z profesorem Dickinsonem, z jego córką i dopiero po kilku minutach jednak się złamał i pobiegł za pozostałymi, więc no może z tego względu miał być oszczędzony. Bądź druga, zdecydowanie chyba bardziej pasująca do tego wszystkiego możliwość, mianowicie, że Branford po prostu miał być kolejną, ostatnią ofiarą. Dlatego oszczędził Branforda, bo po prostu nie zdążył go zabić. A jak powiedziałem już w trakcie rozgrywki, właśnie mógł zostawić sobie Branforda na koniec, z tego względu, że Branford był jego najlepszym przyjacielem i zdradził go, zdradził swojego przyjaciela, więc powinien umrzeć jako ostatni. Jedna z tych dwóch możliwości to jest odpowiedź na pytanie, dlaczego Rashe oszczędził Branforda. Poza tym można się zastanawiać nad motywacjami Chasera, które sprawiły, że mordował. Przede wszystkim on to tłumaczył tak, że zobaczył, jak Aquero zabija pierwszą z ofiar i zastanawiał się i sobie pomyślał, dlaczego to nie mógł być on. No i postanowił, że wykorzysta obecność tego Vaquero i na niego zepchnie podejrzenia, powiedzmy, natomiast on będzie zabijał, czyli Chaser będzie zabijał, wykorzystując też swoją pozycję w FBI. Jakoś mnie to nie przekonuje, że po 20 latach po prostu od tak zobaczył, jak kto inny zabija jednego z uczestników wyprawy i tak sobie nagle postanowił, że on będzie kontynuował to dzieło. Wydaje mi się, że lepszą motywacją byłaby śmierć żony, bo Ruth mówiła, że kilka miesięcy wcześniej zmarła jego żona, żona Rashe, i być może śmierć żony była taką jakąś iskrą zapalną. Ona przypomniała mu, że w jaki sposób zginęła kobieta, którą dawno bardzo mocno kochał. I no po latach, kiedy umiera kolejna kobieta jego życia, ma prawo sobie przypomnieć te dawne, traumatyczne chwile. No ale jakoś nie wiem, czy 20 lat to nie za dużo, żeby chować w sobie taką złość do uczestników wyprawy, którzy, no wiadomo, są winni porzucenia w potrzebie swoich przyjaciół, ale nie są bezpośrednio winni ich śmierci. Oni nie wydali na nich kary śmierci przecież. Rozumiem, że gdyby mścił się po 20 latach na mordercach, byłoby to bardziej jednak uzasadnione, byłoby to lepiej zmotywowane. Natomiast to wszystko, co się stało, jakoś mnie nie przekonuje po prostu.
Teraz powiem chwilkę o postaciach. Nasza główna bohaterka Nicole nie jest niestety Victorią McPherson ze Still Life. Widać, że autorzy się wzorowali na Still Life i tworzeniu głównej bohaterki, no i generalnie w całej grze. Natomiast Nicole brak tej charyzmy. Jest taka trochę bardziej grzeczna, ma charakterek, ale nie aż tak jak Victoria. No i te teksty, co Nick zrobił na moim miejscu, te jej takie głupie błędy początkującego agenta, jak na przykład koszmarne wręcz wzięcie dowodu rzeczowego do rąk i wiadomo, z czym to się wiąże, lekkomyślne decyzje. No, sama Nicole nie wzbudza zaufania moim zdaniem i nie jest taką postacią, której by się ufało i którą by się tak chciało za wszelką cenę kierować. Owszem, jest sympatyczna, przyjemnie się nią grało, ale to wszystko. Postacie poboczne, no Nick ma swój charakter, Nick ma swój świat i swoje kredki. Nicka można polubić, jest taki bardzo tajemniczy, pojawia się i znika, w zasadzie tylko znika, bo nie pojawia się praktycznie wcale. No, Ruth też ma swoją odpowiedniczkę w Still Life i tamta jest też lepiej taką narysowaną postacią, natomiast tutaj Ruth, no owszem, też jest sympatyczna, tekst o mumifikacji mi przypadł do gustu, natomiast tak jak powiedziałem, jej odpowiedniczka w Still Life była moim zdaniem ciekawszą postacią, no a pozostali są trochę bezbarwni jednak. Szef jest taki, jaki szef być powinien, a jako morderca wypada trochę blado. Warren czy Branford i inni, no nie są specjalnie charakterni, po prostu są, ale raczej się ich ani nie polubi, ani się ich nie znienawidzi. Takie postacie, żeby tylko zapełnić fabułę. Interfejs taki typowo przygodówkowy, choć również widać zapożyczenia ze Still Life. Pod tym względem w sumie nie mam nic do zarzucenia, natomiast zagadki były bardzo łatwe i gra po prostu prowadziła nas za rączkę, była skrajnie liniowa. Liniowość bardzo często przeszkadza w przygodówkach, ale tutaj ułatwiała sprawę. Znaczy ułatwiała przejście gry, bo zaletą bym jej nie nazwał. Natomiast zawsze, kiedy wychodziliśmy z danego miejsca, mogliśmy iść tylko tam, gdzie autorzy nam pozwolili. Jeśli nie zrobiliśmy wszystkiego w danej lokacji, nie mogliśmy wyjść z budynku. No to zbyt duże są ograniczenia jednak, jakie twórcy graczom narzucili. Raczej trudno się wykazać w tej grze. Pojawiła się tam jakaś jedna prosta łamigłówka logiczna, jednak no nie trzeba się przy niej wysilać. No i generalnie tak naprawdę przechodzi się to wszystko jakby z marszu, bez większego wysiłku. I może paradoksalnie dlatego gra jest przyjemna, może mimo tych wszystkich swoich wad, można przy niej dość miło spędzić czas, jest to raczej produkcja casualowa, mimo że można zginąć. Doczepię się też do tłumaczenia, jakie było, wszyscy widzieliśmy. No niestety rozbieżność między tym, co mówili bohaterowie w języku angielskim, a tym, co głosiły polskie napisy, była wręcz ogromna. No i niestety na zdecydowaną niekorzyść tych naszych napisów. Po prostu Tłumacze się moim zdaniem zbłaźnili. Jedna z gorzej przetłumaczonych gier przygodowych, w jakie grałem. Przecież gra jest stworzona przez rzeszowskie studio, przez Polaków, przez Roberta Ożoga i Łukasza Pisarka, którzy wchodzili w skład Detalionu, którzy tworzyli takie świetne gry jak Sentinel, Rea czy Schizm. No i szkoda, że Art of Murder aż tak udaną pozycją nie jest. Nawet oprawa audiowizualna zdecydowanie ustępuje produkcjom Detalionu. Wiadomo, że to inny styl, bo to jest typowa przygodówka, nie taka w klimatach Mysta z wieloma trudnymi zagadkami logicznymi. Natomiast mimo wszystko silnik Wintermute, wiadomo, nie daje nadzwyczajnych możliwości. Powiedziałbym, że tła są niezłe, ale bez jakiejś wielkiej rewelacji. W każdym razie patrzyło mi się na to całkiem przyjemnie. Natomiast muzyka jest średnia. Te utwory ani nie wpadają w ucho, ani nie tworzą jakiegoś klimatu, bo ja tutaj klimatu takiego kryminału mrocznego z wieloma morderstwami nie czułem. Po prostu sobie grałem, patrzyłem na to, co się dzieje. Nawet mnie to momentami ciekawiło, ale nie było tego dreszczyku, nie było tych emocji, nie było tego nawet strachu. Także z powodu muzyki, która nie zmieniała się w takich krytycznych momentach na jakąś bardziej mroczną, nie dawała sygnału mojej wyobraźni, bym zaczął postrzegać to, co się dzieje w jakiś inny sposób. Myślę, że oprawa audiowizualna jest tylko zwieńczeniem tego średniego poziomu, jaki twórcy zafundowali nam w całej grze. No i taką też przeciętną może z plusem za jednak potencjał fabularny oceny wystawię grze. Art of Murder, sztuka zbrodni zasługuje według mnie na 6 punktów w 10-stopniowej skali. No i co? Żegnam się z wami optymistycznym I'll take it just in case. Najczęstszy tekst, jaki można było słyszeć w grze. To tyle. Do usłyszenia.